Cześć. Jako że już nowa kawa przyszła, trzeba ją uzbroić. I w związku z tym stwierdziłem, że dzisiaj może mały tutorialik, jak zainstalować sakwy, a dokładnie stelaż do sakw Pro Blaze od SW-MOTECH. Są to tekstylne sakwy, całkiem niezłe. Już testowane przez mojego dobrego znajomego na jednej z naszych wypraw. Co będzie do tego potrzebne? Klucz oczkowy albo płaskooczkowy 14, klucz płaski lub oczkowy, płaskooczkowy ósemka i będzie do tego potrzebny klucz imbusowy trójka, ten mniejszy tutaj, i będzie potrzebna szóstka. No więc do rzeczy. Jeżeli chodzi o stronę prostszą, to już mam zrobioną, czyli strona lewa. Po lewej stronie nie mamy wydechu, więc sety są przykręcone tylko na tych śrubach. Odkręcamy je i po złożeniu zestawu takiego podstawowego, czyli ten slider przykręcony do tej ramy, przykręcamy pod set cały z podnóżkiem i przykręcamy załączonymi śrubami. Do tego potrzebna jest ta spinka. Ten klips trzyma całe torby, żeby nam nie uciekły w tył podczas jazdy, żeby nie zostały zdmuchnięte. Montujemy to przez tulejkę. Do tego są dwie takie dłuższe śruby, imbus szóstka i wszystko razem skręcamy. Tu z tej strony nie ma większej filozofii. No więc, jeżeli chodzi o stronę prawą motocykla, to jest troszeczkę więcej zabawy, ponieważ mamy wydech i tutaj trzeba też pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. Już zdążyłem sobie odkręcić set, a tak wygląda ten secik. I on jest zamontowany w ten oto sposób, nic trudnego. I co jest ważne, tutaj w zestawie dostajemy taką podkładkę. Musimy ją zainstalować od strony wydechu, uchwytu wydechu, po to, żeby uzyskać dystans potrzebny do prawidłowego zamontowania tego stelażu, który tutaj już mam zmontowany. Składa się on, tak jak mówiłem wcześniej, z dwóch części, część metalowa i do tego slider plastikowy jest przykręcony właśnie w ten sposób.
I jak mówiłem, długa śruba, tulejka i zaczep taki sam jak jest po drugiej stronie. Tak wygląda zmontowany zestaw. I odpowiadając na pytanie, po co jest ten klucz ósemka, no to właśnie odpowiadam tutaj w tym miejscu, żeby to wszystko poskręcać razem, musimy niestety zastosować, niestety, klucz ósemkę. No i imbus trójeczka. Jak mówiłem wcześniej, podkładka dystansująca. Polecam właśnie chwycić sobie w ten sposób, żeby już nie spadał nam ten set. Będzie nam dużo prościej zamontować ten stelaż. Musi być odgięciem zawsze od motocykla. Wytłoczeniami do góry. No i już za momencik wracam z przykręconą częścią. Jedna śruba już gotowa, chwycona, żeby nam nie uciekało. Zakładamy drugą, lekko chwytamy i przystępujemy już w tym momencie do przykręcenia tego na stałe kluczem. Ważna rzecz, żeby ustawić sobie ten klips, tą zapinkę, polecam założyć sobie przed przykręceniem tej długiej śruby sakwy i złożenie całego stelaża. Po co? Po to, żeby zawsze mieć idealnie ustawiony ten klips, tą spinkę. Ok, set na górnym mocowaniu jest już przykręcony. Wygląda to w ten sposób. A teraz zabieramy się za skręcanie wydechu. Jak widać, jest już tam ta srebrna podkładka dystansująca. I tu w tym momencie użyjemy klucza 14 i z tej strony klucz imbusowy, ósemeczka. Co jest ważne, ta śruba zostaje oryginalna razem z nakrętką. Do tego zestawu tylko dodajemy podkładkę. Jeżeli chodzi o pałąki, skręcamy je przy pomocy tych dwóch śrubeczek. Wcześniej wkładając tą rurę do środka, tutaj w to miejsce. No i w zasadzie to jest cała filozofia. Jedna i druga strona wygląda dokładnie tak samo. Potem wsuwamy i powinno to ładnie tak zaskoczyć. Jeżeli chodzi o przygotowanie samych sakw, no też już to sobie wcześniej zrobiłem.
Warto przykleić sobie załączone w zestawie takie maty, odbojniki, po to, żeby nie zniszczyć sobie tutaj malowania. Jest też załączona folia. Polecam użyć tej folii, polecam ją przykleić. Niemniej ja tego nie będę robić, ponieważ motocykl cały idzie do oklejenia w folię PPF, więc z automatu będę miał tutaj swoiste zabezpieczenie. I całość po zmontowaniu wygląda w taki sposób. A z kolegą ostatnio się śmialiśmy właśnie, że no, on dał atest do 220. Niemniej jednak starać się nie przekraczać tych 130. A pamiętajmy, że są to jednak sakwy tekstylne, które no, mają swoją wytrzymałość i lepiej nie przeginać. I oczywiście, jak zawsze, w tym materiale nie ma lokowania żadnego produktu.